W samochodzie to, co jest fajnym rozwiązaniem, trochę będzie głośno, ale to jest połączenie terenówki, a zarazem rodzinnego cabrio. Samochód, który naprawdę fajnie radzi sobie w błocie, śniegu, prowadzi sobie w błocie, śniegu i terenie.
Prowadź do przodu, dobrze? Patrz. Bo mi się odwracasz co chwila, zaraz będziemy na słupie.
Tak, postanowiliśmy, Daniel, dzisiaj wyjechać trochę z placu, ponieważ każdy, kto wchodzi, <laughs> każdy, kto wchodzi, pyta o jakieś różne inne tematy związane z samochodami i nie możemy po prostu spokojnie zmontować tego nagrania.
Wszyscy cię wkurzają.
Więc może i skorzystamy, żeby się przejechać tym Wranglerem i zobaczyć, czy on naprawdę prowadzi się jak duże, porządne auto. Ponieważ ja mam mieszane takie uczucia co do Wranglera, bo zazwyczaj one są gdzieś jakieś poprzerabiane i tak dalej i są dosyć takie podsterowne na drodze, prowadzają te koła i tak dalej. Tu klient twierdzi, nie sprawdzaliśmy tego, co prawda, ale klient twierdzi, że koła te są o wartości około dwudziestu tysięcy. Na pewno są to mocne koła. Widać, że, że te koła są masywne, porządne, nie są to żadne Chińczyki.
Masywne.
I możemy teraz sprawdzić, czy jest naprawdę y, duży przeciąg, <laughs> ale, ale można normalnie jechać, nie? Jedziemy sobie prędkością taką dozwoloną oczywiście.
Pozwolisz, ja sobie włączę podgrzewane fotele, bo taką opcję mamy.
Pewnie. To, co klient też mówi, że nagłośnienie w samochodzie,
Wzmocnione?
nagłośnienie jest Alpiny, z dodatkowo z buferem, który jest zamontowany w aucie. Yy, wersja jest to limitowana Altitude. Yy, charakteryzuje się też tymi fotelami, które są trochę tak jakby w plastry miodu. No nie jest tak bardzo chyba sztywno, co?
Nie.
Jest to samochód z dwa tysiące dwudziestego roku. Jak staniemy, pokażemy go na zewnątrz. Jest to auto z dwa tysiące dwudziestego roku, trzy sześć benzyna, z przebiegiem około osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Sprowadzony, zarejestrowany, użytkowany tu yy, w kraju.
W kraju.
Ładną mamy tu scenerię. Koni co prawda dzisiaj nie ma.
Lekka reklama sali bankietowej.
Tak. Koni w zagrodzie dzisiaj nie ma, ale koni ten Wrangler ma dwieście osiemdziesiąt trzy, tak?
Tak, dobrze mówisz.
Dobrze mówię, dobrze pamiętam. Oświetlenie jest fajne, LEDowe. Są, są fajnie te ringi rozwiązane. Tu również są LEDy. Koła są fajne, bo są skręcane.
Ciekawe, to jest jakaś maskownica, myślisz, czy...
No już podejrzewam.
Czy...
To jest rozkręcane chyba, wiesz? Można to zdjąć, ale trzeba to tak, na, na Torx czy na Imbus jest, odkręcane są y, śruby, tak.
Tak, jest, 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 jest. A, tu jest ten bufer.
I mamy tu bufer Alpiny, o którym mówiliśmy.
Tu mamy jakieś klucze, lewarki i tak dalej. To już jest, jak się śmiejesz, zboczenie. <laughs> Zawsze Jacek, zawsze Jacek szuka koła, ale koło jest tu na klapie.
Zawodowe. No dobra, ja sobie też na tym stanę. Fajnie to jest rozwiązane, naprawdę.
No czasowo jesteśmy troszeczkę ograniczeni w dniu dzisiejszym. Mieliśmy pojechać gdzieś tu do nas na publiczną żwirownię. Może jeszcze uda nam się coś zmontować, jakiś filmik, ale dzisiaj nie damy rady. A ponieważ właściciel już też prosił nas, żeby Wam wyeksponować, zaprezentować ten samochód, to chcemy krótką taką zajawkę zrobić. Ogłoszony jest samochód na Orzeł Autoplac. Cena z TikToka dwieście dziewięć do zapłaty.